Szanowni Państwo, po raz kolejny się pochylając nad trudną historią polsko-ukraińską, dzisiaj spotykamy się w takim formacie, że próbujemy wydobyć z tego dramatu wątki budujące, wątki, które świadczą o wierności pełnej człowieczeństwu. Wierności człowieczeństwu w sytuacji, kiedy ta wartość była absolutnie zdewaluowana. Różne, znaczy mieszane odczucia wynoszę z dzisiejszej dyskusji. W znacznej mierze znówżeż wchodzimy w ogólne, dość takie, prawda, kontrowersyjne rozmowy na temat trudnej historii, różnych wymiarach zbrodni, a w ogóle to, prawda, przyszłość jest świetlana, po co specjalnie wracać do tematów, które już historycy rozsądzą. Historycy, prawda, tutaj. Po co do tego wracać? Zresztą, prawda, też jak słyszeliśmy, rzekomo na szczeblu politycznym sprawa jest uregulowana, rzekomo jest już, prawda, tutaj w miarę jakaś wspólna płaszczyzna do dyskusji, proszę Państwa. Najbardziej to mnie w tej wszystkim razi i boli to, że nie możemy stanąć w pewnym momencie w prawdzie i ocenić, prawda, sytuację, ogrom zła i ogrom, prawda, wypaczenia, które nastąpił w okresie wojny, też w okresie poprzedzającym wojnę, a też to, co w jaki sposób próbuje się przemycać, usprawiedliwiać i w obecnej sytuacji w jakiś sposób, prawda, mniej, czy o tym też za chwilę będę chciał powiedzieć, proszę Państwa, na podstawie własnych jakichś refleksji i odczuć, które wyniosłem z różnych okazji upamiętnienia ofiar, przynajmniej chociażby o Ostrówkach będę chciał jeszcze kilka zdań powiedzieć. Proszę Państwa, ideologia kontra człowiek. Muszę powiedzieć, że prawda jest, na podstawie znów wcześniejszych referatów możemy stwierdzić, prawda, taka, że to, co nastąpiło w czasie drugiej wojny światowej, było zaprzeczeniem dotychczasowej praktyki, dotychczasowej, prawda, tradycji funkcjonowania pogranicza polsko-ukraińskiego, czy, prawda, w szerszym pojęciu wielokulturowego pogranicza. Będąc tutaj w Lublinie, w szczególności możemy, prawda, sobie ten moment podkreślić, miasto Unii, równi z równymi, wolni z wolnymi. Można, prawda, tutaj nie jedną konferencję zresztą do znudzenia o tym mówimy z perspektywy Lublina, ale w każdym bądź razie wytworzyła się sytuacja wyjątkowa, kiedy, prawda, Można powiedzieć, powstaje pewna rodzina ludów zamieszkujących tereny. Rodzina w sensie metaforycznym i w sensie, prawda, dosłownym. Polacy i Ukraińcy dość często tworzyli na pograniczu rodzinę. Czyli więzi rodzinne oparte na zasadach, prawda, odwiecznych, chrześcijańskich, tworzyły tą wspólnotę.